Kurt! Do apokalipsy pozostało trzydzieści dni. Ciekawe, dlaczego ona w ogóle ma się zdarzyć. Co ludzie takiego zrobili, że zasłużyli sobie na śmierć? Ale zaraz, przecież razem z nami zdechną tysiące innych gatunków niewinnych, słodkich stworzonek. Nie może to więc być kara boska czy jaka tam za złe zachowanie, bo wątpię, aby szczeniaczki zasłużyły sobie na nią. Chyba że notorycznie szczały komuś na dywan, ale wtedy... Nie, jeśli szczały na dywan ludziom, a ludzie są źli, to robiły dobrze, prawda? Lepiej byłoby zastanowić się nad jakimś sensowniejszym wyjaśnieniem. Słyszałem jakiś czas temu o tak zwanym prawie przyciągania, z angielskiego The Law of Attraction. Mówi ono mniej więcej, że nasza wyobraźnia, nasze myśli i oczekiwania kształtują rzeczywistość. Jeśli na przykład będę sobie wizualizował trójkącik z japońskimi bliźniaczkami co pół godziny i cieszył się z tego, jakby to się już wydarzyło, to moja wyobraźnia wpłynie na rzeczywistość, doprowadzając przez wszelkie możliwe zbiegi okoliczności do trafienia przeze mnie przypadkiem na mieście na jakieś dwie napalone Azjatki. Ale zaraz, zaraz. To jeśli ktoś ogląda dużo pornoli, to przybliża go to do większej ilości pornoli, czy do realizacji scenariuszów tych filmów? Może przybliża go to do bycia przypadkowym świadkiem stosunków, nie biorąc w nich udziału? Ciężka sprawa. Ale zboczyliśmy z tematu. <laughs> Zboczyliśmy. <laughs> Zatem prawo przyciągania, jeśli istnieje, mogłoby tłumaczyć, dlaczego optymiści mają lepiej, pesymiści mają gorzej, maszyniści nie widzą świata poza swoim pociągiem, a świat się kończy. Bo jeśli wystarczająca ilość osób uwierzy, że koniec jest bliski, to koniec rzeczywiście będzie coraz bliżej. Cóż, może powinienem wykorzystać prawo przyciągania do spełnienia swoich zachcianek, zanim umrę. Zastanówmy się zatem, czego ja właściwie chcę. Chciałbym nie być tak leniwy. Czasem pół dnia nic nie jem, bo lodówka zdaje się być zbyt daleko. Chciałbym, aby zachciało mi się pójść do fryzjera albo chociaż się wreszcie uczesać. Niektórym wydaje się, że zapuszczam włosy. <laughs> Po prostu nie chce mi się ich ścinać. Chciałbym też nauczyć się w końcu grać na gitarze, a nie brzdęgolić bez sensu. Chciałbym spłodzić syna, mieć dom i nie musieć pracować. Albo w ogóle nie musieć nic robić. Ciężko tak w niecały miesiąc. Czyli co, powinienem sobie teraz zacząć wizualizować, że jestem pracowity? Ale pracowity... Ja nie chcę być pracowity. Ja chcę po prostu nie umrzeć z lenistwa. Nie chciałbym od razu robić wiele ponad niezbędne minimum egzystencjalne i konieczne normy społeczne. Stop, kurwa! Przecież za trzydzieści dni koniec świata. Nie za późno na zmiany? Może po prostu położę się na łóżku i każę budzikowi zadzwonić za siedemset dwadzieścia godzin. Nie no, zaraz. Jaki to ma w ogóle sens? Mam się obudzić na sam koniec? To już nie lepiej to przespać i oszczędzić sobie bólu? Za dużo myślę, a głupi jestem. Niech mnie ktoś przytuli. Zresztą po co? I tak wkrótce każde przytulane czy nieprzytulane ciało będzie rozerwane na strzępy. Ech. <laughs> Gdybym tak namówił kilka set milionów ludzi do pozytywnego myślenia i ignorowania wszystkich negatywnych uczuć, może świat by się nie skończył. Tylko jak ja niby mam to zrobić, jeśli sam ciągle pierdolę o końcu świata? Niech wpierw mnie ktoś nauczy pozytywnego myślenia. Pozytywnego myślenia o trójkąciku z japońskimi bliźniaczkami. <laughs> Oh yeah! Kurt!